Witajcie, witajcie kryptodegeneraci na Krypto Bros. Pamiętacie, jak mówiliśmy Wam o blockchainie Aptos? E, bodajże w tym filmie tutaj, jak widzicie, na samym górze po lewej stronie Ethereum Merge i później mamy Aptos Labs N F T za darmo. Czyli jak oglądaliście ten filmik, mogliście sobie po prostu dostać N F T od tego blockchainu za darmo. O, taka tajemna wiedza od Krypto Bros. A po co byśmy to robili? Po co w ogóle się fatygować? Otóż, dlatego, że teraz Aptos daje darmowe tokeny tym, co, uwaga, brali udział w testnecie. Tutaj macie, dostają trzysta tokenów Aptos, a ci, co zrobili N F T, dostają sto pięćdziesiąt tokenów Aptos. Jeden token Aptos, Aptos to teraz siedem dolarów, więc jakieś tysiąc pięćdziesiąt dolarów w tym momencie macie w swoim portfelu. No chyba że udało Wam się wcześniej z-, zweryfikować, że macie te tokeniki. Dwa dni czy trzy dni temu to był za czternaście dolarów, więc mogliście mieć dwa tysiące dolarów za darmo. Tylko za to, że się pofatygowaliście, poklikaliście parę razy, zrobili, dostaliście te N F T i teraz macie tokeny. Ale nie odchodzimy od tego tematu, ponieważ Aptos, e, co się douczyliśmy, okazuje się, że to jest blockchain, który no, y, jest budowany przez, przez, e, były, były zespół, e, z Meta, czyli z Facebooka. I niestety napotkali się na pewne problemy. Otóż, otóż w testnecie, e, ich transakcje, czyli T P S, który miał być niesamowity, lepszy od Solany i w ogóle dziesięć razy super, normalnie numer jeden, e, co potwierdzają no, inwestorzy, bo inwestorów mają fajnych, nawet bardzo dobrych. No ale w testnecie wychodzi, że transakcje między cztery a trzydzieści siedem bodajże, e, transakcji na sekundę. Więc coś tu im nie działa. E, kolejne, e, co jest no niedobre, nieciekawe, e, to jest to, że no większość tych tokenów, e, które jeszcze nie, dopiero niedawno weszły na giełdy, sorry, dopiero niedawno weszły na giełdy, ale nawet jak nie były na giełdach, więc wyobraźcie sobie, że tokenów nie było na giełdach, prawie nikt ich nie miał, a osiemset parę milionów z całego biliona, e, tej podaży tych tokenów było już zastejkowane i oni zgarniali, zgarniali zyski zestejkowane. Czyli po prostu te fundusze V C, które brały udział w tym, w tej sprzedaży, dostali większość tych tokenów, oni sobie to teraz stejkują, więc będą mieli jeszcze więcej i po prostu te tokeny zrzucą na rynek. Jak zobaczycie sobie na CoinGecko, No to niestety Aptos, y, tokeny w obrocie, a tokeny maksymalne, kolosalna różnica, więc nam się wydaje, że no, wydaje, można sobie snuć, zobaczymy jak będzie, że raczej te tokeny wejdą na rynek i będą psuć no, ten, ten, tą cenę tego Aptosa. Tym bardziej ci, co dostali za darmo te tokeny, to też raczej teraz sprzedają, co widać, bo token spadł z czternastu do siedmiu. No więc my po prostu, no może wzięliśmy swoje zyski, oczywiście nie mówimy wam, co robimy, mogliśmy wziąć te zyski i czekamy, co będzie dalej. No bo tysiącek w te, czy tam tysiączek z groszem za darmo, no to jest tysiączek w kieszeni. A ten tysiączek szybko może zniknąć, jak to jest w krypto, zwłaszcza w rynku niedźwiedzia. No i wydaje nam się, że teraz są jakieś lepsze projekty, które można kupować. Damy sobie czas parę miesięcy z tym, z tym właśnie projektem, będziemy śledzić cenę. No i zobaczymy, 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 co będzie. Znaleźliśmy jeszcze ciekawy protokół, właśnie chcieliśmy wam pokazać, gdzie on jest. O, jakieś Shardeum wzniosło osiemnaście milionów, co? No, jest w końcu czymś normalnym, a nie wycenianym na dwa miliardy token Aptos, który ma być taki zarąbisty, ale chyba tylko dlatego dostali pieniądze, że mieli ludzi z Facebooka, którzy sami nie wiedzą, co robią. Bo w ogóle ten Aptos to, to jest, to są ludzie, którzy mieli budować portfel dla Facebooka D M. Teraz postanowili zbudować blockchain, no więc wątpię, żeby oni mieli know-how, jak to się robi. W ogóle dużo z tych ludzi, którzy budowali na Facebooku to D M, to po prostu byli uczniowie e, założyciela Avalanche, pana Gunn Sirera. To jest gościu, który no, technologicznie chyba ma największą wiedzę. E, jego uczeń bodajże założył i Kosmos, i właśnie dla Facebooka próbowali coś zrobić. No także wydaje nam się, że no, jeżeli oni mieliby coś nowego zrobić, a jemu się nie udało, to raczej mają małe szanse. Co na razie okazuje się prawdą. Udało im się no prawie że dogonić Ethereum tymi trzydziestoma transakcjami na sekundę. Zobaczymy, co będzie dalej, ale ekonomika i ta wielka ilość tokenów, jakie posiadają fundusze V C, no naprawdę mnie zachęcają. A tu mamy fajny blockchainik jakiś, który wzniósł jedynie osiemnaście milionów, więc wycena jest dużo, dużo mniejsza. I polecamy się przyjrzeć. My będziemy na pewno się przy-, przyglądać. E, głównie dlatego, że jest tutaj Spartan Group. Spartan Group według nas jest to najszczerszy y, fundusz, który no naprawdę inwestuje tylko w te rzeczy, które wierzy, nigdy nie sprzedaje tych tokenów i bardzo rzadko oni biorą udział właśnie w takich rzeczach, jak się dzieją teraz na Aptos.
E, no więc mam nadzieję, że ta opcja będzie tutaj lepsza. To tyle na dziś. Bitcoin sobie stoi tam, gdzie stał, dziewiętnaście tysięcy sto parę. E, także nadal mamy, możemy sobie akumulować. Mamy czas, dziewiętnaście sto trzydzieści cztery dokładnie. Możemy sobie akumulować e, te nasze tokeniki, no bo wydaje nam się, że do końca tego roku będą ceny spoko. Na przyszły rok to zobaczymy. Jeśli nie będzie kolejnego kataklizmu, będzie dobrze. A jeżeli będzie kataklizm znowu, to będziemy płakać, ale znowu będziemy kupować, bo będzie jeszcze taniej. Pozdro.